To, co powiedział minister Zbigniew Bogucki o decyzji prezydenta, idealnie podsumowuje całą tę sprawę. To nie jest weto przeciwko zwierzętom, to jest weto przeciwko złemu prawu. Prawu pisanym na kolanie, pełnym absurdów i całkowicie oderwanym od realiów życia polskiej wsi. Bo jeżeli ustawodawca naprawdę wymaga, aby dla zwykłego psa budować kojce wielkości małego mieszkania w mieście, ów z minimalną wysokością 1,7 metra, niezależnie od tego, czy to jamnik, czy owczarek, to nie jest to troska o zwierzęta, to jest ideologia, to jest biurokratyczna fikcja, którą próbowano przerzucić na zwykłych ludzi. Bogucki trafnie zauważył absurd sytuacji. Według twórców ustawy pies na wsi wymaga luksusowego kojca, ale dog niemiecki zamknięty cały dzień w kawalerce już nikogo nie obchodzi. To pokazuje jedno: cały projekt był wymierzony w wieś, a nie w poprawę dobrostanu zwierząt. Weto prezydenta chroni rolników przed kosztami, które doprowadziłyby do masowych porzuceń psów, upadku adopcji i odbierania zwierząt tylko dlatego, że kojec miałby 15 zamiast 20 metrów. A to jest właśnie realne zagrożenie dla ludzi i dla zwierząt. Co ważne, prezydent przygotował swój projekt. Zakaz uwiązywania psów zostaje, ale bez ideologicznych absurdów. Zostaje realna ochrona przed mrozem i deszczem, zostaje obowiązek zabezpieczania posesji, zostają normalne życiowe wymagania. To jest dobre prawo. Bez populizmu, bez fikcji i bez karania ludzi tylko dlatego, że mieszkają na wsi.